Cześć. Od czego tu zacząć? No chyba zacznę od kolejnej porażki, żeby nie nazwać tego wpierdolem Legii. W Neapolu 3-0 dla Napoli i niby nie jest to jakaś wyjątkowa niespodzianka, no bo wszyscy normalnie myślący wiedzą, że Napoli jest drużyną zdecydowanie lepszą, ale taka choroba kibica, nawet moja, a może przede wszystkim moja, że ciągle jakąś głupią nadzieją żyję. Że może po tym, co się dzieje w lidze, ale o tym za chwilę, w Lidze Europy, w meczu z Napoli Legia pokaże inną twarz. No nie było tak. No nie pokazała innej twarzy. Prawie że nie istniała, prawie że nie wychodziła z okolic swojego pola karnego, swojej połówki. Parokrotnie tak, ale przewaga Napoli była niesamowita. Nie wiem, co o tym kurczę myśleć. Nie mam zielonego pojęcia, na czym to wszystko polega. Ale podpowiedział mi ktoś mądry, mądrzejszy chyba ode mnie, bardziej interesujący się teraz piłką niż ja, że nie ma nad czym rozdzierać szat, bo z gówna bicza nie ukręcisz, czy jakoś tak brzmi to powiedzenie. Wydaje się kibicom Legii, wydaje się mnie, mnie tak często nie, ale też mi się wydaje, że w Legii grają jacyś wyjątkowi piłkarze. No nie grają wyjątkowi piłkarze. No udowadniają to w lidze i dzisiaj w Neapolu to udowodnili znowu, że nie grają wyjątkowi piłkarze. Ja, kibice Legii, chcą widzieć w nich wyjątkowych piłkarzy. To jest gówno prawda. Nie są to piłkarze, którzy zasługują na mówienie o nich jacy dobrzy. No już w ogóle nie można powiedzieć jacy wspaniali. To są przeciętni piłkarze, ale to, że zakładają koszulkę Legii, powoduje, że wiele osób oczekuje od nich więcej, niż oni są w stanie dać. Nie potrafią i tyle. I problem jest raczej kibiców niż piłkarzy, że oczekiwania mamy nieodpowiednie, że bujamy w obłokach, patrząc na Legię. Kto tam z poważnych europejskich piłkarzy gra? Proszę mi podać w komentarzach kilka nazwisk. Nie kilka, z trzy nazwiska.
Z poważnych europejskich piłkarzy. Kto gra w Legii? Liga to już w ogóle jakieś niezrozumienie, poplątanie z pomieszaniem. 9 meczów, 2 zaległe, pamiętam. 6 porażek. Tak by grała drużyna, która ma bardzo dobrych piłkarzy? 6 porażek w naszej śmiesznej ekstraklasie? No nie. Tak by nie grała drużyna, która ma w swoim składzie bardzo dobrych piłkarzy. Myślę, że właśnie na tym częściowo ten problem Legii polega, że tam są przeciętniacy, którzy w koszulkach Legii chcą się wydawać wyjątkowymi piłkarzami. Dlaczego Legia do tej pory w Lidze Europy zagrała 2 razy zwycięsko, no a w Neapolu przegrała? Dlatego, że Napoli jest zdecydowanie lepszą drużyną od Legii i wydaje się po tym meczu, że lepszą od Leicester i lepszą od Spartaka. Czy tak jest na pewno, nie wiem, ale tak myśląc, można taki wniosek wysnuć. No i też ktoś mądry mi to powiedział. Jak rozmawiałem, zastanawialiśmy się, o co chodzi, że w Lidze Europy tak nieźle, w lidze naszej fatalnie. I ktoś mądry powiedział mi banalnie prostą rzecz. W Lidze Europy Legia nieźle wypadała, nawet bardzo dobrze, do meczu w Neapolu, bo łatwiej burzyć, czyli przeszkadzać rywalowi, a tak gra Legii polega, na tym gra Legii polegała w Moskwie i z Leicester, niż budować. No i nic dodać, nic ująć. Łatwiej rozpierdolić krzesło, niż to krzesło później skręcić. Łatwiej zamek z piasku jednym ruchem nogi, dwoma ruchami nogi rozwalić, niż go później 5 godzin budować. Tak, chyba na tym polega ta zabawa Legii w niezłą grę w Lidze Europy. O Neapolu zapominamy. Ręce opadają, myśli nie można zebrać. Jak się na to wszystko chce tak na spokojnie popatrzeć i zrozumieć. Temat trenera Legii Czesława Michniewicza. Zwolni go Mioduski, czy go nie zwolni? A jak go nie zwolni, to go zwolni za chwilę, czy go zwolni w zimę? A może go zwolni na wiosnę? A może go w ogóle nie zwolni? Myślę, że to nie jest w ogóle sprawa trenera Michniewicza. Znaczy to, czy utrzyma posadę, czy nie utrzyma, to jest sprawa trenera Michniewicza. Natomiast żaden trener, jestem o tym święcie przekonany, żaden trener nie poradził sobie i z taką ekipą, jaka jest teraz w Legii. Żaden trener. I tu szukanie nazwisk, kto mógłby przyjść, kto mógłby to poukładać, kto mógłby tchnąć nową nadzieję, nowego ducha w tych piłkarzyków, nie ma moim zdaniem znaczenia. Trener Michniewicz w Polsce uchodzi za bardzo dobrego trenera i jeżeli on sobie nie potrafi poradzić z towarzystwem, jakie mu kupiono do drużyny, to poradzi sobie kto? I tu giełda nazwisk. Najbardziej ktoś przyjebał z Paulo Sousą. Paulo Sousa trenerem Legii. A ja nie mogę być? Nie mogę, nie, nie, no nie. Paulo Sousa to Paulo Sousa. Bzdura kompletna. Jerzy Brzęczek, oj, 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 oj. Ho, ho, ho. Ta, zawija kiece i leci tutaj, ta, Jerzy Brzęczek. Marek Papszun. Marek Papszun. Idzie mu bardzo dobrze w Rakowie, ale to inny rozmiar kapelusza, czyli drużyny. Nie jeden trener się w Legii wyłożył, nie dlatego, że był słaby, tylko że nie miał armat. I podobnie zdaje się, dzieje się z Czesławem Michniewiczem. Czy go pan Mioduski zwolni? Kiedy go zwolni, a może go nie zwolni? Myślę, że tego to nie wie nawet sam jaśnie pan prezes Legii. Jeszcze przez moment chciałbym kontynuować wątek trenerski w odniesieniu do Legii, czyli kto mógłby być nowym trenerem tej drużyny. Uważam, że jeśli chodzi o trenerów, jakich mamy w Polsce, nikt, po prostu nikt nie pasuje do Legii. Jak powiedziałem, giełda nazwisk będzie się pewnie teraz nakręcać. Jeśli na przykład Legia przegra w Gliwicach, no to ta giełda nazwisk pewnie będzie coraz większa i coraz większa. Moim zdaniem nie ma w Polsce trenera, który poradziłby sobie w Legii. Czy jest taki trener za granicą? Oczywiście, ale Legii na takiego trenera po prostu nie stać. I tu nie chodzi o jakieś nazwisko. Nie konkretną osobę mam na myśli, tylko bardzo dobrego trenera zagranicznego. Nie stać żadnego polskiego klubu, Legii też, bo tam cały czas kłopoty finansowe, na fachowca z najwyższej europejskiej światowej półki. Pojawiło się nazwisko Stanisława Czerczesowa.
Stanisław Czerczesow pewnie nie jest złym trenerem. Pewnie nie można tak powiedzieć. Ale czy jest bardzo dobrym? Czy jest bardzo dobrym? Czy wyniki reprezentacji Rosji, jakie miał Czerczesow chociażby na ostatnim wielkim turnieju, to jest coś, co upoważnia do mówienia, że to jest bardzo dobry trener? Może kiedyś był. Gdybym był panem Mioduskim, <laughs> to ja bym nie wiedział, kogo zatrudnić na miejsce, ewentualnie na miejsce Czesława Michniewicza. Legia to jest tak specyficzny klub, że zadanie zmieniania trenera jest niesamowicie zawsze obarczone ryzykiem. No i jeszcze o tych trenerach. Kurde, jeszcze o tych trenerach. <laughs> Cracovia wygrała z Wartą. Trenerem Cracovii jest Michał Probierz i już widzę oczyma wyobraźni, słyszę, jak trener Probierz jeszcze wygra z dwa mecze z Cracovią, z trzy mecze z Cracovią i będzie wysuwany na kandydata na trenera reprezentacji, na selekcjonera reprezentacji. Już tak przecież kiedyś było. Cracovia za trenera Probierza raczej rozczarowuje niż zachwyca. No ale wygrała Cracovia z Wartą. Warta z kolei dołuje, jak w zeszłym sezonie pięknie grała, zaskakiwała wszystkich, to w tym sezonie szkoda słów, no szkoda słów, kibicowałem Warcie w ubiegłym sezonie. No i za chwilę może Michał Probierz będzie kandydatem. I jak nie na selekcjonera, <laughs> to na trenera Legii. Nie, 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 nie. I jeszcze raz nie. Jest takie powiedzenie odnoszące się ogólnie do życia, nie do piłki, nie do sportu, że ktoś albo brzydko się starzeje, albo ładnie się starzeje. Mam nadzieję, że o mnie będą mówić, że ładnie się starzeje, ale to jest tylko nadzieja. Odnosząc to do sportu, na siłę odnosząc to do sportu, można powiedzieć, że albo piłkarz ładnie kończy karierę, albo brzydko kończy karierę. No i znowu dwa słowa o Łukaszu Podolskim. Łukasz Podolski miał wnosić do Ekstraklasy jakość.
Wnosi czy nie wnosi? Jak uważacie? Natomiast wniósł trochę brutalności. No takiej brutalności, że po nim bym się absolutnie tego nie spodziewał. Znakomity piłkarz przed laty reprezentacji Niemiec, to samo w sobie już jest niesamowite. Reprezentacji Niemiec, nie Górnej Wolty, ani Zimbabwe, ani Mołdawii na przykład. I tenże Łukasz Podolski, z którym wiązano tak duże nadzieje, że on pokaże Polakom, nie Polakom, bo w polskiej lidze gra mnóstwo obcokrajowców, piłkarzom z polskiej ekstraklasy, jak to się gra w piłę, no właśnie pokazuje, że średnio mu idzie. Z 5 dobrych podań to trochę za mało. No i dwa skandalicznie chamskie, brutalne faule. Szanowny Łukaszu Podolski, no pokaż nam jeszcze trochę coś z dużego futbolu, z wielkiego futbolu. Pokażesz nam, Łukasz? Pokaż nam jeszcze jakieś fajne zagrania, nie jedno na mecz, nie dwa na mecz, a pokaż nam, że jeszcze jesteś dobrym, bardzo dobrym piłkarzem i opanuj to chamstwo boiskowe. Skoro było o przedstawicielu piłki niemieckiej, no to teraz będzie o wyjątkowym przedstawicielu piłki niemieckiej, czyli o Robercie Lewandowskim. No, kim jest Robert Lewandowski, to w ogóle nie ma o czym mówić. Wszyscy wiedzą, dzieci tuż po urodzeniu wiedzą, kto to jest Robert Lewandowski. No i zetknąłem się w internetach z takimi artykułami, tekstami, tytułami: Robert sfrustrowany, Robert zdenerwowany, Robert <laughs> zamyślony, Robert wkurwiony. Ja myślę, że Robert w ogóle nie wie, o czym jest mowa w tych artykułach. Że kompletnie nie ma pojęcia, o czym się pisze, używając jego nazwiska. I podobno Robert Lewandowski, postać, <laughs> ojejku, z innej planety niemalże, jest wkurwiony, że sprowadzają Haalanda do Bayernu. Jest wkurwiony, że nie strzela bramek. <laughs> Nie strzela bramek. Jest wkurwiony ogólnie, nie wiadomo czym jest wkurwiony. Tym, że nie chcą go puścić do jakiegoś tam innego klubu. No i tu nazwy różne. Chelsea, Real, Manchester, jeden, drugi. O Jezu, tam i tu też nazwy różne. I Robert Lewandowski jest tym wszystkim wkurwiony.
Śmieszne. Skąd wy, k***a, bierzecie takie pomysły na takie artykuły, że Robert Lewandowski zarabiający ponad 200 tysięcy złotych dziennie jest na coś w ogóle wkurwiony? Chyba że na samego siebie, że nie gra jeszcze lepiej niż by chciał, bo to przecież wiemy, niesamowicie ambitny zawodnik, piłkarz, człowiek. <laughs> Robert, czytasz te artykuły czy nie czytasz? Ja myślę, że nie czytasz, bo byś kurwa zgłupiał, że ty jesteś na wszystko wkurwiony. Nie wyobrażam sobie, żeby piłkarz na takim poziomie jak ty, piłkarz z takiego klubu jak ty, piłkarz z takimi kosmicznymi zarobkami był na cokolwiek wkurwiony, poza tym, że może na siebie. Przestańcie kurwa pisać bzdury, dobrze? Przestańcie, debile, pisać bzdury o Robercie Lewandowskim. Słyszycie często od różnych fachowców, pseudofachowców, ludzi ze środowiska piłkarskiego, że z polską piłką nie jest źle, polska piłka robi postęp. No i ogólnie jeszcze z 50 lat i dojdziemy do ćwierćfinału Mistrzostw Świata. Słyszycie na pewno takie informacje, gdzieś tam czytacie, wywiady jakieś gdzieś tam się ukazują. No i polska piłka tak się zajebiście rozwija, że uczestnicząca w rozgrywkach młodzieżowych europejskich, jakoś tak się nazywa to, europejskie rozgrywki młodzieżowe, Pogoń Szczecin wygrała pierwszy mecz z Deportivo La Coruña u siebie 3-0. Zajebisty wynik po to, żeby upierdolić w rewanżu 4-0. No i rozwija się polska piłka, nie? Nie utrzymali 3-0 z pierwszego meczu, czyli no sam w sobie wynik bardzo dobry. Świadczący o tym, że ci chłopcy z Pogoni, ci młodzi chłopcy z Pogoni mają pojęcie o graniu. No i w Hiszpanii wpierdol 4-0. Ich trener z Pogoni jest z nich dumny. Jest z nich dumny. Coś dodać? Chcecie? Coś ująć? Jest z nich dumny. Celebryci, ha, ha, ha. No jest taki celebryta, jak to celebryta znany z tego, że jest znany, Przemek Kosakowski, podróżnik, przez 5 minut mąż Martyny Wojciechowskiej. No i Przemek Kosakowski upił się, bo tego nie kryje, usiadł na kiblu i z kibla wypowiadał, nagrywając to przy okazji, puszczając w świat swoje mądrości. Pijany na kiblu. Kiedyś mówiłem, że za chwilę świat tak zwariuje, że będzie transmisja zrobienia kupy. No i to tak się ociera o to. Pijany na kiblu. Powtarzam to kolejny raz, bo kurwa po prostu jakaś nienormalność zupełnie, nie wiem. No nie mieści mi się kurwa to w głowie.
Przemek, mam dobrego psychiatrę. Chcesz adres? Chcesz? Przepraszałeś później, nic złego nie zrobiłem. Oprócz tego, że wyemitowałeś, ileś tam tysięcy ludzi obejrzało to twoje żenujące zachowanie na twoim własnym kiblu. I on, wiecie, co on jeszcze powiedział? Że właściwie to się nic nie stało, no bo on to robił na swoim własnym kiblu, w swojej własnej łazience.